Zielona Góra to miasto z fajną energią, w którym przyjemnie spędza się czas. To, że jest zakręcona na punkcie sportu. Dzielnica Zawada, w której się wychowałem, mam tam swój warsztat i lubię w nim spędzać czas. Bachusem. Bo są fajne dziewczyny.
Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.